Cześć, witaj w kolejnym materiale, a w tym filmie powiem Ci dosłownie w kilku zdaniach, co możesz zrobić, aby przyspieszyć swój powrót do formy po urazie. Tak jak w tytule tego filmu, czy mogę pójść na siłownię ze złamaną nogą? Oczywiście, jeśli moja noga się złamie, dochodzi do jakiegoś urazu, zerwania więzadła, jasne, powinniśmy być zaopatrzeni ortopedycznie, mieć jakieś unieruchomienie na tej kończynie, które będzie adekwatne do tego urazu, wykonane badania obrazowe. Okej, to jest jasne, tego nie, to nie jest film, który ma to kwestionować. Ale co się dzieje później? Trzymając się tego stawu kolanowego, bo z tym przykładem jakby zderzam się najczęściej w kontekście tego, co dzisiaj będę mówił, to jeśli był jakiś uraz stawu kolanowego, przykładowo zerwane więzadło krzyżowe przednie, była rekonstrukcja, jest, jakiś począt-, jest jakaś początkowa faza rehabilitacji. Można częściowo tą nogę obciążać, te zakresy powolutku, powolutku wracają, ale czy ja mogę w takim stanie pójść na siłownię, skoro schodzę tak sobie, utykam, ale czy to jest moment, żeby wracać do treningu fizycznego? I bez względu, czy na tej siłow-, czy na tą siłownię chodziliście, czy nie mieliście nic z nią wspólnego, to w mojej ocenie powinniście się na nią już teraz udać. Dlaczego? Dlatego, że nie ma żadnego przeciwwskazania, a nawet jest jedno wielkie, ogromne wskazanie do tego, żeby na przykład z taką nogą, która jest unieruchomiona i którą nie możemy przykładowo w pełni obciążać, wskakujecie na drążek i na tym drążku robicie tak naprawdę co możecie. Jedyne, na co musicie uważać, to to, żeby z tego drążka nie zeskoczyć, tylko powolutku zejść, bo nie ma nic groźnego w tym, że będziecie pracować, będziecie podciągać jakimkolwiek chwytem. Oczywiście jest jakieś ryzyko, że jeśli przyspieszy się tętno, wzrośnie temperatura waszego ciała, to być może zwiększy się obrzęk, ale zestawiając to z potencjalnym zyskiem tego, co otrzymacie w zamian za te ćwiczenia, to nie jest to, to jest to żadna strata. Co możemy jeszcze robić, kiedy mam unieruchomioną kończynę? Nie ma znowu żadnego przeciwwskazania, abyśmy wzięli sobie jakikolwiek wolny ciężar i z nim ćwiczyli. Oczywiście w pozycji siedzącej, w pozycji leżącej, gdy nasza kończyna jest, nasza kończyna jest ustabilizowana i nic groźnego jej się nie stanie. I dlaczego jest to tak ważne? Jakby z dwóch powodów, bo jeśli mam unieruchomioną jedną kończynę, to oczywiście masa mięśniowa z niej będzie spadać, ale ten spadek będzie o wiele, wiele szybszy Jeśli nie będę robić nic, czyli przykładowo urwałem A C L-a, wykonuję tylko swoje, wiadomo, te delikatne ćwiczenia na początku, rehabilitację, gorzej jeśli tego nie ma, to już w ogóle będzie dramat, ale jeśli wykonuję tylko jakby fizjoterapię, a potem leżę, to ta masa mięśniowa będzie szybko spadać. Co gorsze, masa mięśniowa będzie spadać, masa mięśniowa będzie spadać także z innych obszarów, bo te inne obszary wykazują mniejszą aktywność, szczególnie jeśli nasza aktywność była dość wysoka. Dając jakiś losowy przykład, jeśli nasza aktywność fizyczna codziennie, powiedzmy, spalała tysiąc kalorii, to jeśli teraz nie wykonuję aktywności podobnej w ciągu dnia, to oczywiście to będzie wpływać na w ogóle na cały mój organizm, ale trzymając się siły masy mięśniowej, to tutaj będziemy obserwować spadki. Więc jeśli mam uraz jednej kończyny, to powinienem dosłownie stawać na głowie, robić wszystko to, aby za pomocą trzech pozostałych moich kończyn odrobić jakby ten brak aktywności. Bo jeśli na przykład dużo chodziłem, spacerowałem czy biegałem, teraz nie mogę tego robić, to okej, nie zrobię tego, nie pobiegnę z tą złamaną nogą, ale mogę wziąć ciężar i zasuwać tak, tak długo, aż powiedzmy wypełnię mniej więcej, pod-, wykona podobną aktywność fizyczną. I to ma ogromne znaczenie właśnie pod kątem masy mięśniowej, ale też pod kątem tego, żebyśmy nie wypadli z tej formy, z którą, którą mieliśmy przed naszym urazem. Więc proszę, pamiętajcie o tym, bo ja się z tym bardzo, bardzo często spotykam, że jeśli mam jakiś uraz, to tylko wykonuję te ćwiczenia, które powinienem, które dotyczą rehabilitacji, ale potem nie robię nic, jakby była jakaś obawa przed tym, że coś się tam stanie. Nie, możecie iść utykając na siłownię, możecie iść na siłownię nie obciążając tej nogi. Oczywiście to możemy przenieść sobie też na, na, tak samo na ręce, to może będzie to bardziej skomplikowane, ale też jest to możliwe. Także nie siedźcie, ruszajcie się i pamiętajcie, że ten, ta ilość wysiłku fizycznego powinna być podobna przed operacją i po operacji. Tyle w tym materiale. Do zobaczenia, do usłyszenia.